Marvel Strażnicy Galaktyki, produkcja stworzona przez Eidos Montréal, jest przygodową grą akcji. Nasi strażnicy zostają złapani przez siły Korpusu Nova, który znajduje na ich statku kontrabandę, przez co dostają grzywnę, na której spłatę mają trzy cykle. W tym celu nasza załoga udaje się do Lady Hellbender, aby sprzedać jednego z naszych towarzyszy. Jak można się domyślić, sytuacja szybko się komplikuje, a historia przybiera rozpędu. W grze występuje cała plejada gwiazd znanych z komiksów i filmów. Poza naszą czwórką ważną rolę odgrywać będzie tu Nicole, córka Ko-Rel, młoda kadetka Korpusu Nova, uzdrowiciel Adam Warlock, jasnowicka Mantis, czy telepatyczny pies Kosmo, który w moim odczuciu wypada genialnie, a jego kwestie dialogowe są fantastycznie napisane. Mamy tu także przebitki z życia Quilla, jak i wspomnienia Draxa, które dodają głębi całej historii. Gra stara nam się przemycić, abyśmy byli zawsze silni i walczyli ze swoimi słabościami. Jeżeli chodzi o gameplay, to mamy miks eksploracji, walki i rozwiązywania łamigłówek środowiskowych. Zwiedzając planety, natrafimy na miejsca, w których poprosimy Groota, aby swoimi pnączami zbudował nam most. Drax przesunie nam ciężkie bloki, abyśmy po nich dostali się na wyższe partie poziomu lub utoruje nam drogę w ciężko dostępne miejsca. Gamora poprzycina nam kable, aby odblokować drogę lub poda nam swoją dłoń, byśmy skoczyli gdzieś wyżej. Rocketowi rozkażemy, aby przycisnął się przez wentylację albo zhakował jakiś terminal, otwierając tym samym drzwi. Łamigłówki są raczej proste. Wciskając F możemy sobie podświetlić interaktywne elementy. Tak więc, aby przedostać się dalej, musimy korzystać z umiejętności naszej drużyny. Warto zejść z głównej ścieżki, aby poszukać walutę, za którą ulepszymy wyposażenie naszemu Star-Lordowi lub znajdziemy dodatkowe stroje. Przechodząc do walki, głównie wydajemy tu rozkazy. Sami też możemy strzelać, używając tu zdolności zamrażania, rażenia prądem, podpalania czy przyciągania do siebie wrogów. Dodatkowo mamy umiejętności szybowania czy długiej serii strzałów, które po jakimś czasie się odnawiają. Lecz głównie tu będziemy polegać na naszej drużynie. Groot unieruchomi lub przebije rywali swoimi pnączami. Drax wparuje szarżą, oszałamiając wszystkich wokół. Gamora w efektowny sposób rozpłata wrogów swoją kataną, a Rocket będzie siał zniszczenie przy użyciu swojego arsenału.
Za każdą wygraną walkę dostajemy punkty doświadczenia, które wydamy na nowe zdolności. Przeciwko nam do walki stanie kosmiczny plankton, dzikie bestie, siły Korpusu Nowa czy fanatycy Kościoła Prawdy. Walka zazwyczaj to wielki chaos i ciężko się w nim rozeznać. Na arenach walk możemy wchodzić w interakcję z przedmiotami, każąc Draxowi rzucać w tłum skałami, Rocketowi podkładać miny, Gamorze kazać, aby przycięła jakieś stalowe belki, które zlecą na wrogów, ułatwiając nam potyczkę. Nie zabraknie starć z bossami takimi jak gigantyczna ośmiornica, potężni bracia krwi lub smokiem o śmiesznej nazwie Fin Fang Foom. Za sterami naszego Milano stoczymy kilka walk w kosmosie. Poślizgamy się po zboczach jaskiń, uważając, aby nie rozbić się o skały. Pojawiają się też elementy Quick Time Event. Gra jest długa i zawiera wiele ciekawych lokacji, jak dżungle, twierdzę Hellbender, Korpus Nowa, jaskinie Lamentis, placówka górnicza na Knowhere, czy ośnieżona planeta Maklu cztery. Jako że grałem na P C, wybrałem sobie tryb równowagi w dwa K przy sześćdziesięciu klatkach. Muszę przyznać, że wrażenie robi gra świateł, pełno drobnych szczegółów jak rysy na powierzchniach metalowych czy walające się dookoła śmieci. Strzały i wybuchy robią wrażenie. Dobrze wypada tutaj woda i ogień, jak również odbicia na elementach otoczenia. Dodatkowo możemy wchodzić w interakcję z przedmiotami, oglądać je i obracać, jak i czytać notatki. Strażnicy Galaktyki posiadają mistrzowskie udźwiękowienie, jak i dubbing. Przez całą grę nasza drużyna ze sobą rozmawia, rzucając dowcipami na lewo i na prawo. Często możemy się wcinać w rozmowę, popierając kogoś z naszej drużyny. Podczas walki robimy zbiórki, zagrzewając naszych kompanów do walki. Śmiesznie słucha się nierozumiejącego aluzji Draxa czy Kosmo. Muzyka jest hołdem dla rocka lat osiemdziesiątych, a klasycznych kawałków możemy słuchać na statku. I tak oto prezentują się Strażnicy Galaktyki, posiadający fantastyczną historię, zwiedzanie planet, walkę i rozwiązywanie zagadek logicznych, yy, takich jak tworzenie drogi dla linii napięcia, aby otworzyć bramę, czy używanie spluw Quilla w wyznaczonych miejscach. A taka ucieczka z fortecy Kościoła Prawdy na długo zapada w pamięć. Narzekać mogę na to, że starcia są płytkie i chaotyczne. Jednak gra nie zawiodła mnie tak samo jak filmy i jest warta sprawdzenia.
Przycisk do zwalniania klamer. Ja w tym czasie re-reinwertuję rdzeń i ruszymy dalej. Ważniejszych rzeczy od przeprosin Quilla.
Wow!
Flurwa mać! Co te rozdupy flarkane robią z kontrakcją?
Co to jest, Rocket?
Nie wiem! Wygląda, jakby coś zasysało!
Ma to jakiś związek z tymi kostkami?
Nie wiem! Musiałbym im się przyjrzeć!
Peterze Quillu, byliśmy już w tym hangarze.
Zupełnie jakby robili jakieś zapasy.
Korel nie pozwoliłoby, aby użyto do tego jej statku!
Więc myślisz, że uciekła?
Nie wiem! Może być zamknięty.
Imponujące, Peterze Quillu. Oby tylko nie spowodowało wybuchu.
Nie czekajmy tu, by się przekonać.
Dobra, idziemy! Tunel jest niedaleko!
Dobrze, że nie pojawił się nikt więcej. Unifikator wykrył intruzów. Rozproszyć się!
Zostaną zatrzymani! Jej wola.
Jej wola! Ruchy! Jest ich zbyt wiele!
Do dziury! Skok!
Wciąż nie rozumiem, dlaczego skoczyłeś za tym dzieciakiem. Jedna z największych głupot, jakie popełniłeś.
Trzeba było widzieć, jaki był zmartwiony.
Hej, Smarlord miał urobić dla nas kapitan. Martwiłem się, że jak zginie, to wsadzą nas na dłużej.
To było urocze.
Nienawidzę was.
Okej, Groot. Wiem, jak tam dojść. Musimy tylko dostać się do tamtych tuneli po drugiej stronie.
Jestem Groot.
Chyba dobrze idziemy.
Tylko chyba?
Ostatnio wszystko się paliło.
Mogę ci to załatwić.
Nie, Rocket, nie!
Nie!
To kawałek starego statku utylizatora?
Unifikatora.
E, nieważne.
Gdy nas aresztowali, wspomnieli, że Raker został zatrzymany za to samo, co my.
Nie do końca to samo.
Przyłapali go na szabrowaniu w strefie zastrzeżonej.
Zapomnijmy o Rakerze. Skupmy się na szukaniu Niki.
Ty się skup. Ja skupiam się na przeżyciu na tym statku.
Pies kazał znaleźć centurionkę Ko-Rel.
Racja, więc mamy wiele zadań.
Nie wiedziałem, że spadłeś z dziewczyną z takiej wysokości, Peterze Quillu.
Nie spadłem. Skoczyłem. Heroicznie. Gamora, możesz nam z tym pomóc?
Załatwił.
Jeszcze raz, Groot. Odszukajmy Ko-Rel i Niki.
Jestem Groot.